Wiele polskich przedsiębiorstw to spółki, oddziały lub zakłady niemieckich spółek macierzystych. Czy Państwa firma się do nich zalicza? Jeśli tak, to wiecie Państwo, że właściciele wymagają jednolitego kontrolingu na poziomie międzynarodowym. Partnerem w realizacji tego wymagania jest firma konsultingowa DATEV kropka P L spółka z o o, mająca bogate doświadczenia w międzynarodowej integracji systemów informatycznych. Przedsiębiorstwo należy do działającej w całej Europie grupy DATEV E G z siedzibą w Niemczech. DATEV kropka P L oferuje Państwu pakiet rozwiązań o nazwie DATEV Controlling Paket International, ułatwiający kompleksową realizację procesu kontrolingu na poziomie międzynarodowym. W przeciwieństwie do ofert innych usługodawców, produkt DATEV Controlling Paket International nie wymaga zmiany oprogramowania w Państwa grupie, ograniczając w ten sposób koszty inwestycyjne związane ze zmianą systemu informatycznego. Oferowane przez DATEV kropka P L rozwiązanie w trzech krokach wspierać będzie Państwa przy ujednolicaniu kontrolingu zgodnie z wymogami Państwa spółki macierzystej w Niemczech. Co szczególnie istotne, będą Państwo mogli pozostać przy dotychczas używanym systemie finansowo-księgowym. Jedynym warunkiem jest, aby w niemieckiej spółce macierzystej stosowane były rozwiązania DATEV w zakresie rachunkowości, to jest programy DATEV Mittelstand Faktura und Rechnungswesen Pro, fakturowanie i księgowość dla małych i średnich przedsiębiorstw. Dzięki temu będą Państwo mogli zawsze terminowo i zgodnie z wymogami przesyłać swoje dane księgowe do spółki macierzystej w ramach scentralizowanego, transgranicznego i jednolitego systemu kontrolingu. W pierwszym kroku nasi konsultanci zainstalują Państwa program do konwersji danych księgowych, które mają być przesyłane. W drugim wspólnie powiążemy polski i niemiecki plan kont i eksportujemy plik, który importowany jest do programu DATEV Mittelstand Faktura und Rechnungswesen. Także podczas tego procesu służymy pomocą. Spółka w Niemczech otrzymuje dostęp do przejrzystych i porównywalnych danych. Dane zaimportowane z polskiej spółki mogą być przetwarzane z wykorzystaniem stosowanych przez niemieckiego właściciela raportów, takich jak DATEV B W A oraz Controlling Report. Dodatkowo w prosty sposób można tworzyć skonsolidowane sprawozdania roczne dla całej grupy. Trzeci krok obejmuje szkolenie pracowników. W ramach obsługi powdrożeniowej mogą Państwo skorzystać z oferty wsparcia technicznego i dwujęzycznej infolinii w przypadku konieczności skorzystania z serwisu.
Pakiet DATEV Controlling Paket International umożliwia poprawne przetwarzanie Państwa danych księgowych oraz ich przejrzystą prezentację w sposób zgodny z niemieckimi standardami. Nasze rozwiązanie upraszcza proces transgranicznego kontrolingu i ujednolica sprawozdawczość w całej grupie. Dzięki ujednoliceniu danych wyraźnie uproszczone zostaną procesy administracyjne w Państwa przedsiębiorstwie oraz w spółce macierzystej, co stanowi niezbędną podstawę transparentnego i wspólnego zarządzania w celu osiągnięcia sukcesu biznesowego po obu stronach granicy. Zachęcamy do kontaktu z nami. Z przyjemnością udzielimy Państwu indywidualnej porady lub prześlemy dodatkowe informacje.